Tak więc jeszcze raz dziękujemy. Komentowali dla Was Łukasz Prawozganczewski,
Mateusz Pago-Pongowski
i Janusz Snax Pongowski.
Dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Yard, but they do just enough. First round on the board for the Astralis defense, and ooh, okay.
Limitowana oferta, użyj kodu POLSKI, aby dostać 3 darmowe skrzynki. Link do strony w opisie. Polecam!
Bez tej pistoletówki będzie ciężko tutaj Bartoszom podjąć walkę.
Oj, zupełnie się z tobą zgadzam, Mateusz.
Co ty byś, Janusz, zrobił w tej sytuacji?
W tej sytuacji wjechałbym na bombsite B, sklirował go do końca, sprawdził nawet schody, żeby się tam ustawić. O, bardzo dobrze, Fradżek teraz zajmuje schody, tak jak powiedziałem, sprawdził. O, teraz uwaga, bo nie ma coveru, ale jednak skrzynka pada, ależ piękne fragi odgrasz go, Hoga.
No i co tu się wydarzyło? No Janusz chyba poprowadził terrorystów do zwycięstwa w tej rundzie. 2 versus 4.
Okay. Fajnie, że to mnie tam paliło, no?
Fajnie,
Obiłem.
Okno nie? Pali się na głęboko, a nie...
Ale ejsik.
Drzwi? To znaczy, że tutaj za tym murkiem. Bo pukają ministranci. Będą śpiewać koryndy.
No, patrząc na to, że jeden już wycofany, drugi ewentualnie sprawdza, czy ktoś go tutaj dojedzie, czy ktoś jeszcze się wychyli.
Ja ci powiem, że ja bym się obawiał tego Zana, to robił na tym bombsite B, teraz może
Te dwie ostatnie.
Zobaczmy, jak to wygląda. Już spotował zawodnika na krzyżu. Niestety bomby ma CT, więc nie wygląda to za dobrze, ale ja jeszcze w nich wierzę.
A przed chwilą 8-2 było w ogóle.
Oj tak.
Tak wyglądało to jednostronnie, teraz już jest 8-5.
Sprawdźmy, skrzynka niepotrzebnie tam chyba pikuje. Cały czas daje sobie znak. Sprawdźmy, co zrobi Richie Maszyna.
Próbuję tutaj. Zajmuję Biblię, sprawdza Biblię. Ole,
Oj, Richie Maszynka. O,
I znowu!
No i łobaben, co tu się stało?
To, co się teraz wydarzyło, to nie powinno mieć miejsca chyba. Przy takim ustawieniu.
No ale Snax, miałeś wyczucie, no mówiłeś na samym początku.
Dwóch od shorta.
Niezbyt rozważnie, złapany przez Device'a w połowie drogi. No i teraz już tylko Woxic zdradził swoją pozycję, jest na banku, jest za BS-em, nie trafia jeszcze Magiska i to musi być punkt dla Astralis, oni muszą to teraz wykorzystać, chociaż problemy, bo Woxic z eliminacją i Woxic po raz drugi, a więc Mousesports po raz kolejny górą.
Committed to this, Robs. I don't know if he can actually escape.
Oh my god.
That's ridiculous.
How does he do it? 3 Deagle headshots. 1, 2, 3.
Ja pierdolę.
Powiem ci, że ty byś się na trenera, Januszku, nadał na pewno. Ale...
A, dziękuję, dziękuję, miłe słowa.
Powiem ci tak, no... Myślę, że dla mnie to jest za wcześnie. Ja jestem Janusz młody, zdolny, ręka jeszcze szybka.
Czekaj, czekaj, ty czy w tym roku nie kończysz 37 lat?
38.
A, no to młody jeszcze, tak, dobrze. Wróćmy do meczu, bo...
Ja udowodnię, że wiek to je nic.
Kontynuuję.
Wiek to tylko liczba.
Ja też. Dawaj, dawaj, dawaj.
No co to jest ciągle?
Dwóch. Ładnie tu zaskoczył zawodnika, skrzynka nie wiedział, gdzie się obróci. No i bez zajęty szybciutko, właśnie tak wygląda ta mapa.
Rich jechał z tym Galileuszem, ale latuje liner, jeden wrak, drugi, trzeci, zobacz to, Januszek! Zobacz, co się dzieje! 1 na 3 liner, ale on jest mocny.
Mocny, mocny, ale nie, powiem ci, że terroryści lekki błąd są.
No jednak podejście pod side B, tak więc...
Tak, to trochę A, trochę B.
Tak.
I ostatecznie tutaj wejście B. Jest plan, także będą finanse.
Ależ skrzynka się tutaj...
Skrzynka, ale tutaj! No i myślę, że to jest taka akcja już nasza... Udało im się tutaj dociągnąć ten wynik do końca.
Udało mi się dopiąć ten wynik do końca. No i przed nami trzecia lokacja. Jest to Inferno. Tak jak już wspominaliśmy, w bezpośrednim spotkaniu udało się Bartoszom kiedyś wygrać na Palomę. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku.
16 do 12 było.
16 do 12, czyli też taki dość wyrównany wynik.
And I think that's what you have with MIBR is like if they're going to struggle, you're going to see it in the first 3 rounds. If they're going to wreck you, you're going to see that in the first 3 rounds. Fallen! What is this?
What the fuck, man?
Że już nie będą mieli tutaj szans w starciu z kałachami. Ależ tutaj jest rzeźnia.
Wow.
<laughs> No i szybko.
Nie widzieć jako pierwszy.
<laughs> O ty.
<laughs>
<laughs> O ty. Ja muszę ci powiedzieć, fajną brodę masz, Prawus.
Dzięki, ty też masz spoko w sumie.
Ale ty masz taką, Ty masz taką gęstą, fajną.
Widzowie zobaczą po meczu.
Poczekaj, poczekaj, Prawus, bo tutaj terroryści <laughs> walczą dalej w spotkaniu jeszcze z 4 na 3. Tutaj o brodach tak się zapatrzyłem trochę na tą kamerkę twoją.